Dzień dobry, szczęść Boże, dzisiaj mija pierwszy miesiąc z tajemnicą szczęścia. Pamiętałam o tym, żeby nagrać film, aczkolwiek dzisiaj są trochę niesprzyjające warunki. Mam raz w domu, a dwa w sadzie z kolei jest wiatr, więc wybaczcie mi proszę. Ale dajcie znać koniecznie w komentarzu, jak wam idzie ten pierwszy miesiąc z tajemnicą szczęścia. Zaczęliśmy dwudziestego trzeciego lipca, ponieważ wtedy jest wspomnienie świętej Brygidy Szwedzkiej, która Pan Jezus tej, te modlitwy objawił. E, związane z tą, z tymi modlitwami są wielkie obietnice, ale powiem pokrótce. Tajemnica szczęścia to jest piętnaście modlitw. Po każdej z nich jest Ojcze nasz, zdrowaś Mario i krótkie westchnienie. Odmawiamy tę modlitwę po to, żeby uczcić zbawczą mękę Pana Jezusa i po to, żeby uzyskać wielkie łaski. Ja, tych, ja nie mówię o co proszę, Pan Jezus, Pan Bóg wiedzą najlepiej, czego ja potrzebuję. Więc myślę, że to jest najważniejsze jest to, żeby uczcić zbawczą mękę Pana Jezusa. Odmawiamy te modlitwy codziennie przez cały okrągły rok, dzień w dzień. To jest właśnie ta trudność. Zajmuje to około dwudziestu do trzydziestu minut, każdy ma inne tempo modlitwy. Obietnice, które są związane z tajemnicą szczęścia to. A jeszcze jedno, dlatego, dlaczego jest tyle modlitw? Ponieważ jak powiedział Pan Jezus, moje ciało otrzymało pięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt ciosów. Jeżeli chcesz je uczcić pobożną praktyką, zmów piętnaście Ojcze Nasz i piętnaście Zdrowaś Mario z modlitwami, których cię nauczyłem podczas całego roku. W ten sposób w ciągu roku uczcisz każdą moją ranę. Mam nadzieję, że ten deszcz przejdzie i dam radę jej przeczytać. Pierwsza, uwolni piętnaście dusz ze swej rodziny z czyśćca. Druga, piętnastu sprawiedliwych spośród krewnych zostanie potwierdzonych i zachowanych w łasce. Trzecia, piętnastu grzeszników spośród krewnych zostanie nawróconych. Czwarta, osoba, która zmówi tę modlitwę, osiągnie pewien stopień doskonałości. Piąta, już na piętnaście dni przed śmiercią będzie przeżywała szczery żal za wszystkie popełnione grzechy ze świadomością ich ciężkości. Szósta, na piętnaście dni przed śmiercią dam jej moje najświętsze ciało, żeby przez nie została uwolniona od głodu wiecznego oraz dam jej moją drogocenną krew do picia, aby na wieki nie doznała dokuczliwego pragnienia. Siódma, położę przed nią mój zwycięski krzyż jako pomoc i obronę przeciw zasadzkom nieprzyjaciół. Ósma, przed jej śmiercią przyjdę do niej z moją najdroższą ukochaną matką. Dziewiąta, przyjmę z dobrocią jej duszę i zaprowadzę do wiecznej radości. Dziesiąta, zaprowadziwszy ją tam, dam jej kosztować z przedziwnej studni mojej boskości, czego nie uczynię tym, którzy nie odmawiali tych czy podobnych modlitw. Jedenasta. Trzeba wiedzieć, że choćby ktoś żył przez trzydzieści lat w grzechu, lecz potem skruszonym sercem odmawiałby pobożnie tę modlitwę, przynajmniej powziął postanowienie ich odmawiania, Pan mu odpuści jego grzechy. Dwunasta. Broni go przed zgubnymi pokusami. Trzynasta. Zachowa pięć zmysłów. Czternasta. Uchroni go przed nagłą śmiercią. Piętnasta. Uwolni duszę z kar, od kar wiecznych. Szesnasta. Człowiek ten otrzyma wszystko, co poprosi Pana Boga Najświętszą Pannę. Siedemnasta. Jeśli by ktoś żył zawsze według woli Boga, musiałby umrzeć przedwcześnie, życie jego zostanie przedłużone. Osiemnasta. Ktokolwiek zmówi te modlitwy, uzyska za każdym razem odpust cząstkowy. Dziewiętnasta. Człowiek ten otrzyma zapewnienie, że będzie cieszyć się szczęściem chórów anielskich. Dwudziesta. Każdy, kto by innych nauczył tych modlitw, nie będzie nigdy pozbawiony radości zasługi, ale one będą trwały wiecznie. Dwudziesta pierwsza. Tam, gdzie odmawia się te modlitwy, Bóg jest obecny swoją łaską. Muszę kończyć, bo deszcz pada. Szczęść Boże.